Witamy Was wszystkich w Słowie na poniedziałek.
Nieważne czy Indie, czy Polska. Naukę marksizmu-leninizmu trzeba zaczynać od jak najmłodszego wieku. Nigdy nie jest za wcześnie, towarzyszki i towarzysze. Hashtag socjalizm, hashtag Polska, hashtag Indie, hashtag komunizm. It doesn't matter whether India or Poland, learning Marxism-Leninism must start from the youngest possible age. It's never too early, comrades. Komentarz z portalu postęp kropka org użytkownik Pionierzy opublikowali. Bardzo słuszna uwaga. Znamy to w końcu z własnego doświadczenia. Im szybciej rozpoczyna się naukę marksizmu-leninizmu, tym większe są szanse na pozytywne rezultaty. Oczywiście, niczego nie należy małym dzieciom wciskać na siłę czy przemocą. Początkowo przyswajanie komunizmu naukowego powinno mieć formę zabawy, rozrywki i miłego spędzania wolnego czasu. Dopiero po jakimś czasie, wraz z dorastaniem, nauka ta powinna przybrać formę bardziej usystematyzowaną i bazującą na faktycznych tekstach źródłowych Marksa, Lenina i tak dalej. Na pewno bardzo dobrym pomysłem jest angażowanie dzieci w różnego typu lewicowe projekty, udział w manifestacjach robotniczych, w obchodach ważnych rocznic związanych z ruchem robotniczym, w spotkaniach organizacji postępowych. Możliwości są tak naprawdę niezliczone.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.